Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Total War Rome dwa. Z tej strony Andzia i ciąg dalszy podboju świata.
Ready for orders. On course.
Mhm. Mm. U. E?
Fleet reporting.
Mhm. Okej, okej, okej. Ja muszę jeszcze się troszkę nauczyć. A, plus trzy tutaj za chwilę będzie zbudowany. Przystań budowniczy okrętów. A jak na południu wygląda sytuacja? A, mm, dobrze, rozbudujemy tutaj w Brund- Brundisium. O poligon nie. O pole marsowe. A tutaj rozbudujemy jeszcze nie. W następnej turze dopiero. Wenetowie. Wenetowie to są tutaj na północy. Wenetowie. Okej, się wycof...
Back! Your next command?
Oni są za silni póki co. O, się rozbudowali. Fajnie to wygląda nawet ta animacja. O, że tyle pojedynczych frakcji. Dopiero w późniejszym etapie opracowano technologię. Okej. Najpierw technologię. Co teraz weźmiemy sobie? Weźmiemy sobie teraz koszary manipuły. Dotyczący lojalny, lojalny. Kończono budowę. Um, Mhm. Q i S są zmienne od właśnie nastawienia. Dobrze. Tutaj wybudujemy rzymską posiadłość. Uświęconą ziemię. Pole marsowe już się buduje, ale... Dobrze, zbudujemy tutaj... Uświęconą ziemię? Nie wiem. Co tu jest? Rzymska wioska. Się przyda.
Your orders?
Yes. Hard on the oars, you men! None shall pass.
Yes.
Okej, teraz się łączymy z
Embarking.
Fleet reporting.
tymi i atakujemy.
Set up a blockade.
Mm. Motło, znów ta sama kompozycja. O, podstawa obronna. Agresywna jest preferowana. Okej. Jak ja widzę, że bitwę nie trzeba rozgrywać manualnie. Pojmanie wrogowie sto sześćdziesiąt dwa. Grabież, nie okupację damy.
The sea beckons.
Imperium, potęga imperium wybitnie trwa. Potęga nie zna granic, możesz powołać kolejne armie. Aha, mogę aż sześć armii teraz dowodzić. Szpiedzy do dwóch, dygnitarzy i czempioni, okej. Karalis jednak, to jest osobny region. Mm, nie chcę mi się w-, rozpoczynać wojny z... E,
Your orders?
z, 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 z tymi. Jak oni się nazywali? Z Kartaginą. E, to morali, do autorytetu. Mm. Zwiększymy mu autorytet.
It is an honor to serve Rome. Pausing.
Ło! Tego się nie spodziewałem.
Fleet reporting.
Okej. Zobaczymy co dalej. Oni zbierają tu swoje siły, ja teraz muszę zniszczyć, dobić Ary-, Ariminium, żeby mieć spokój. Najbezpieczniej będzie głównie Rzym rozbudowywać i centralną Italię, to znaczy tamto tereny, które mamy bezpieczne, bo na przykład tutejsza wyspa to jest pierwszy front właściwie, jeśli ktoś od morza mnie zaatakuje, więc... Okej, dzielnica biedoty powstała tutaj. O...
Okej, musimy zniszczyć tą dzielnicę biedoty, bo to robi się nie, niebezpieczne. O, Atali też powstała. W następnej turze będzie trzeba zrobić z nimi porządek.
It is an honor to serve Rome. Ready for orders. Disembarking. Our voyage is done.
Okej, frakcje, dyplom. Eee. Mhm. Tu się zadowolenie zwiększa. Okej, możemy kolejną turę skończyć. Do trzech armii. Tylko nie jestem pewien, czy gospodarczo byśmy to wytrzymali właśnie. Ja bym raczej bym powiedział, że powinniśmy póki co zostać przy tej jednej głównej armii i tej jednej armii, co jest na dole na bucie włoskim. Opracowano technologię, okej. Corsica C D R.
Your orders?
Returning to land. We take this settlement for Rome!
Okej, werbunek mamy raz, dwa, trzy, sześć jednostek ty.
Sign up, lads, for a good and glorious life.
Yes. Ships to port.
Tych tutaj przemieszczę. Do ładu publicznego. I to nie jest dobrze, jaki tu jest poziom zadowolenia. Kra... A mogę opodatkowanie? Nie, to tylko zminimalizuje o siedem punktów jedynie. Um, niestabilność prowincji. Na chwilę zwolnimy z podatków. Zobaczymy, jak tu się potoczą rzeczy. Tu stworzymy willę.
Ready for battle.
Okej, i chwileczkę, technologię jeszcze musimy opracować. Okej, rozpracowaliśmy podział na manipuły. Kawalerię nie. Teraz przydałoby się handlarz niewolników. Uff, czy może dygnitarza? Rozwój. Piec do wypalania cegieł. Bym powiedział, że najpierw weźmiemy żelazne narzędzie. Uzyskano cechę niebezpiecznej. Dowódca floty, o jeny. Wypowiedziano wojnę Epir versus Ateny. Ścieżka zablokowana. Rozwierzchony lud. Um, stwórz armię. Um,
Ready for orders. To your duties, men!
Okej, i teraz spróbuję tutaj... A nie mogę. Robi się niebezpiecznie. Robi się niebezpiecznie na Sardynii.
We hunger for battle.
Może urodzi się wkrótce jakiś drugi Napoleon, tylko w czasach się, starożytnych, o Boże. Napoleon w czasach starożytnych, kurczę. Ta, w ciągu dziesięciu lat on zdobędzie całą Europę. E, niemożliwe. Już z powodu samych linii zaopatrzeniowych. Miał problem z Rosją, co, to co dopiero w starożytności będzie miał za problem. Nie dziwcie się, że F P S-y drastycznie spadają podczas robienia tury. Po prostu komputer wtedy bardzo, bardzo, bardzo męczy się.
Commander.
Okej, tu zwiększyliśmy nasze wojsko.
Besieging the settlement!
Hmm, tak czy owak będę musiał skombinować z skaną pomocnika. Harus. To jest chyba ten.
Commander?
Um, wszystkich oddziałów. Okej.
Okej, uzyskano cechę. Regulus. Raport budowlany. Do żywności. Rozwój nie chcę inwestować. Ja muszę najpierw uspokoić się tam sytuację. O, koszary manipułu. A, konstrukcja, obozy pomocnicze, okej. Minus dwanaście do ładu, koszary legi. E? Za to, za to jest kara? Jednostki, okej, ja... Jednostek pomocniczy, zobaczymy, co to będzie. Jednostki pomocnicze, pomocnicze, czyli auxilia, kapadocjańska, lokalny. O, to nie jest to, co ja chcę. Brud, z powodu brudu. Legioniści. Tak, ja nie chcę zrobić ten błąd, co cesarze rzymscy, po prostu najmowanie wrogich, e, obcych jednostek. Więc koszary manipułu mógłbym tutaj zbudować. Tu ja mógłbym... Też z chęcią bym zbudował. Ale tak, w Rzymie najpierw zbudujemy. Okej. Bo będziemy mieli Principes i Triari. Triari to są włócznicy, to są najbardziej doświadczeni we wczesnej Republice Jednostki.
We hunger for battle.
Principes to są bardziej e, doświadczeni hastati po prostu, więc... Jeśli tak na laika by to szybko przetłumaczyć. Okej. Dalej. Dragniana, Glatowie, Helwetowie, Libia, Makromanani, ojej, Nowa Kartagina, Sagartia, Sardes. Ty, Sardes? Uno momento. Infamia. Frakcja. Trzeba zwrócić na to uwagę. Członek utruł swoje, swego, żeby zawładnąć jego ziemią. Okej, dom Julii. Dom Cornelii. Mąż stanu. Trzeba zwrócić na to uwagę. Infamia.
Gaius Rusonius Cornutus. Um, za infamię w prawie rzymskim nie wiem. Hmm. Okej, to mamy z głowy. Mamy dwadzieścia trzy procent Senatu po naszej stronie. Imperium. Dziennik, okej. Co mamy tu? Ukończoną budowlę. Święt... Zyskano pomocników. Dodaj do puli.
Ready for orders.
Pokażcie, co tu jest za jeden. Ten daje oddziałów kawalerii. O, obcią- obciążone kości. To jest znacznie lepsze będzie dla nas.
How can I be of assistance? They will never know I was there.
Nie zmiecimy, ale, ale może w ten sposób doświadczenie uzyskać.
I am so sorry.
Ready for battle.
My skills know few bounds.
No właśnie, doświadczenie uzyskałem, mimo że nie trafnie. Mm. Krytyczny sukces, okej.
Ready for orders. Let them cower before Rome! None shall pass!
Okay. He? Dlaczego oni tak tu poszli?
Set up a blockade! Blockading!
O Boże, ja kliknąłem na port, jaki idiota ze mnie. Okej. Tutaj już się pokoje schodzą, tu już też. Do ładu publicznego. Co tu mamy? Kaplica Merkurego, Wulkana, Marsa, Jowisza, Neptuna. Eee, dobrze, możemy zainwestować w kaplicę Neptuna, żeby niepokoje mieć z głowy.
Commander.
Tego tu zostawimy jak jest, tu nic nie zbudujemy tak czy owak. A tu ja schrzaniłem sytuację, więc... Więc nie, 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 nie. Technologia. Co by teraz zrobić? Koszary oddziałów pomocniczych, koszary manipułu. Hmm. Ja bym powiedział, że póki co nam się bardziej przyda Bazylika Neptuna. Bazylika Marsa. Hmm. Mm, bym powiedział, że najpierw damy to.
At your service.
Okej.
This is the end of our agreement. Farewell.
Kartagina, okej. Po kolei, po kolei. Teraz właśnie pokonaliśmy nasz... Teraz właśnie w tej turze uda nam się oczyścić nasze północne granice od e, Etrusków. Krótko mówiąc, północny front mamy zabezpieczony póki co. Więc teraz możemy iść na Kartaginę. Nie mam nic przeciwko temu. To jest tak, jak ja lubię. Każdy po kolei. Proszę ustawić się w kolejce. Do wyrżnięcia. A... Libo.
Fleet reporting. Is that all?
Co oni tu mają? Zwykłych włóczników? Nie chcę mi się szczerze powiedziawszy, bo to jest definitywne zwycięstwo. Straty tylko czterysta, okej. Okupacja.
Waiting for orders. Ready for battle.
Okej. Uuu, jeden oddział prawie został wykarszerowany. Trzy tury będzie potrzebował. Nasz generał, dowódca floty, wódz. Współczynnik. Okej, to wygląda całkiem nawet dobrze. Więc wódz. Niebezpieczny patriota. O.
We hunger for battle.
Mamy już tyle tutaj tych do pancerza. Tutaj jest do moralni.
Um, ja bym powiedział... Powi- wszystkie jednostki. To jest jednak dobra. Powiernik, morale czy pancerz? Ja już bym powiedział, że pancerz byłby lepszy. Ha? Tak, i cała prowincja, jak się ona nazywała? Chyba Italia, jest już nasza. Więc... Napotkano frakcję, Dalmatowie, Dorsowie. Okej, no to teraz troszkę dyplomacji poproszę.
Gods of the afterlife, spare my ass. Well, why do you trouble my diet? I cannot stomach.
Okej, nie chcą z nami. Okej, to spróbujmy z Wenetami.
A flapping tongue that speaks without wisdom is not welcome. Be like a spear.
Your offer is fair and honorable.
Okej, i teraz jeszcze Liguria by się przydałaby.
The gods will have me listen to you, but do not part.
We could lend
Sword and spear to your cause. Say but one word, and we will come.
Eee...
your speech.
Okej, ja nie chcę. Yy, owszem, ale im nie zapłacę specjalnie. Dalmatowie, co oni...
Greetings to you. I trust you come with honor.
A token, perhaps a modest gift of coin. I fear my...
Jak z Dorsami? Eee, Ardiajowie?
I am here to listen if you speak honestly. I think trade. I will listen carefully to your words and then give judgment.
Okej. Okay. Sytuacja jest, jest jak jest. Jest taka, jaka jest. Łoch, ile tutaj minus dwadzieścia, wyle. Dlaczego tu jest teraz nagle tak wielki... Tylko następna tura, aha. No dobrze. Ja bym powiedział wtedy, że powinniśmy coś ulepszyć w Rzymie.
Your orders? Ready for battle!
Mm. W Rzymie?
Koszary manipuły. Bo lepszą opcją są.
Commander.
Okej. Coś jeszcze mamy tu do zrobienia? Chyba nie, więc do następnego odcinka. Na razie.